I witamy z powrotem. Jak zauważylibyście szybko, jak zauważyliście na pewno, e, coś tu nie gra. Otóż nie gra. E, z wy- w wyniku, jakby to powiedzieć, trudności technicznych, e, zniknęło nam sanktuarium. W skrócie ujmując. Wersja długa jest taka, że skiepściłem nagrywanie i się nie zorientowałem przez dwie godziny, że skiepściłem nagrywanie i przeszliśmy dwie godziny, a wy nie byliście tego świadkiem.
Stary. This is madness!
Madness? This is Sparta!
Oh shit.
Wow, nawet zginąłeś.
Tak! Ponoć się tutaj nie ginie od upadków z nawet najwyższej wysokości. Może to i na rękę, nie muszę się stamtąd wygrzebywać.
No. <laughs>
Ale tak zupełnie poważnie. Stary. Gdzie jest nasze sanktuarium?
e, jeżeli, jeżeli przygotujemy skrót, jeżeli, jeżeli przygotujemy skrót, to wstawimy go właśnie teraz.
<laughs> Recap!
Więc mam nadzieję, że wam się podobało i <laughs> cóż, jeżeli nie, nie zostało wstawione, to i tak mam nadzieję, że będzie się wam podobać to, co teraz będziemy prezentować, pomimo wycięcia. Ktoś coś do nas strzela.
Źli do mnie strzelają. No do mnie.
Um, um,
Nie, nie wiem, co oni robią, nie spodziewałem się ich tutaj. Jak wiesz, skręciłem, żeby się rozejrzeć, a tu źli.
musimy iść do lodówki.
Dobrze, prowadź, to...
Wow, znowu czuję się z powrotem jak w Battlefieldzie. Słońce takie, że nie widzę mapy.
<laughs> Tak, te lasery. Co ja mam? Ja muszę sobie przypomnieć, co ja posiadam. Mam snajperkę, mam pistolet.
O.
Wiesz co? Nie jestem pewien, czy my idziemy w dobrym kierunku.
Nie, idziemy w złym kierunku, a ja szedłem za tobą.
A, przepraszam.
Staram się mieć ciebie na widoku. If you know what I mean.
Dzięki. <laughs> Jak wyglądam?
Eee, wysoko skaczesz.
To była moja sztuczka.
Tak, nadal, nadal cię widzimy.
Oj, o kurde, szybciej, szybciej ładowanie.
<laughs> On nie umie tak przejść.
On już, on już był w skoku. Jedna sekunda dłużej i byłoby bardziej epicko, bo on by był tak w połowie lotu.
No, no. O, zdążyłem przeładować w trakcie tego teleportu.
Hmm.
Bardzo miło. E, to nie to, to nie to.
Więc dokąd teraz?
Nie wiem, otwórz mapę, będziesz moim tym... Um, czy ja właśnie wyrzuciłem działko?
Nie. Zauważyłbym, gdybyś wyrzucił działko.
E, tak, wyrzuciłem działko. Tylko gdzie ono jest? No cóż, muszę poczekać.
Wyrzuciłeś niewidzialne działko.
No, no teraz nie mam jak, jak za łatwo nie wyłączę mikrofonu, więc będziecie musieli przeboleć mojego psa.
Stupid dog. Okej.
I love the way you trusted angel.
Skręcasz tutaj w prawo.
<laughs> Never occurred working for me, did it?
I w lewo. I jedziesz do końca tej drogi.
To nitro. Yeah!
Hunters, but I'll, I'll be entirely honest.
I gdzieś tutaj, od, no, odbijając w prawo, jest droga dalej. Au.
Ciężko, żeby było, żebyśmy dotarli tu szybciej.
E, czekaj. No, Handsome Jack się na nas wyżywa. W sensie nasza wina, czy coś. Mea culpa. O! Zupełnie inne kolorki tutaj. Tak.
Jak daleko my... Ej, ej. Dobra, mamy jechać do The Fridge. Czy nie mamy jakiegoś fast teleporta, czy coś w tym stylu?
E, to nie jest jeden z nich.
Nie? Okej, dobra, to nie, nieważne.
Nad jednymi z nich wiszą te, wiszą globusy takie.
No okej.
Niebieskie planety.
Thanks for taking the bait and grabbing that power.
O! Czekaj, to jest jakiś ciekawy skag.
Charging the vault key what with Roland's buddies attacking.
Badass Corrosive Skag.
Rozmiękczyłem go. Hmm, liczyłem na to, że... Dobra, wsiadam z powrotem. Jedziemy.
Eridium.
No. <laughs>
Nie chcesz Eridium?
A, czy powiedziałeś to Eridium w sensie mam po to wysiąść? Dobrze, już biegnę. Też pistolet jest jakiś.
Patrz, co mam, Eridium.
Dobra, odjeżdżamy stąd. Ze skagami to można z nieskończoność walczyć.
No.
Jakiś quest tutaj mijamy, ale dobra, trzymajmy się na razie.
Ech, przepraszam.
O, pamiętam to miejsce. To jest miejsce mojej szalonej jazdy samochodem.
Wow! Zakrywasz mi ekran, kobieto.
Za niekulturalna baba. Chyba musimy tutaj wysiąść.
Dam radę, dam radę. Nie dam rady. Odwróć od mojego zioma. Nie, ty możesz, ty możesz.
Proszę, odwracam uwagę tych, tych.
To był nasz samochód jeszcze przed chwilą.
E, czemu go nie ma?
Tajemnica! Właśnie dostałem komplement.
Właśnie mnie teleportowało, dobra.
E.
No, new plan.
Ale ty masz długą lufę.
E, fajny shield. Tutaj masz H P, życie znaczy.
Tak, tak, wiem, wiem, wiem.
No i patrz, zeskoczył na dół.
Tam jest jeszcze jeden na górze.
O, sorry.
Dobra, lecimy dalej. Może tam się dojdzie. O, tutaj się, tam się da dojść. Odwracaj jego uwagę.
Wow, to był granat.
No, review.
Dzięki.
Szkoda tylko, że nie mamy gdzie go wydać.
Na razie.
Myślisz, że Sanktuarium jeszcze wróci?
Potrzebuję amunicji do karabinów. Czemu nie ma amunicji do karabinów, kiedy jej potrzebuję? No?
Ej, stary, tu jest, patrz, tu jest jakieś złote coś. Znaczy takie żółte, to w sumie nie złote. O, to się... Ty, to są pieniądze!
Od teraz zaczynamy to kochać, tak?
Nie mogę tam trafić. A to jest nawet dużej wartości pieniądze. No dobra.
Okej. A, o, więcej eridium.
We are not friends anymore. Son of a witch. The door's iced over. Let me help you with that.
Zaklinowałem się trochę. Tak.
Nie, nie jesteśmy przyjaciółmi, nie pomagaj mi. Sam sobie poradzę.
<laughs> Na pewno byśmy sobie z tym poradzili. To tylko lód. Przestań już, dobra.
Ale to kasa. Pieniądze są.
Nie musisz do mnie strzelać, tylko dlatego, że masz chwilkę wolnego czasu.
Wiesz, liczyłem na to, że powiesz au!
Marnujesz amunicję.
Zawsze mnie to bawiło, jak ty mówisz au.
<laughs> Cieszę się, że cię to bawi. O, tu jest fast travel.
Teraz, teraz fast travel, kurczę.
Czyli teraz będziemy mogli
Teraz już się wypchajcie.
do Fridge wrócić, kiedy uznamy za słuszne.
Um,
I've been following Jack's orders from the beginning. Jack modified the power core we found to have a Hyperion network uplink.
Co to jest? Finks Slaughterhouse.
um, prawdopodobnie coś związanego z Mad Moxie?
Through it, I was able to access Sanctuary's defenses and lower them. It was all part of Jack's plan.
Ze względu na to?
A, to jak ten, jak... E, Beyond the Dawn, czy coś takiego. Pierwsza, pierwszy D L C do Borderów.
Co to jest? Tunnel Rat. Tunnel Rat to złodziej, z tego co widziałem na podpowiedziach e, w ładowaniu ekranu.
Wow, ale wkurzające na snajpera. Chryste. Stój w miejscu!
Oh, fuck you.
Krytyko! Czemu oberwałem? I czym oberwałem?
Nie wiem, ale szczur nie żyje.
Um, masz jakiś dziwny znaczek obok swojego nickname'a.
Co masz na myśli?
Um, ciężko mi to opisać. Ale nie znałem wcześniej tego. E, wiesz, masz szogun, ilość tarczy, ilość życia, The Killer i na prawo jakieś takie kółeczko z zielonym czymś.
Dziwne, ja nie mam takich rzeczy koło ciebie. Jakby coś, to cię osłonią z góry. Midget Rat. Wszystko ma swoją wersję midget. Wszystko, nawet maszyny.
Ale nie ufaj szczurom, nie?
Nigdy nie ufaj szczurom.
Wiesz, szczury...
I nikt
A!
leży.
Labrat?
Wow, tak.
Uuu.
Yep. Nie daj się walnąć przez niego.
Okej, to wtedy inaczej. Wow, wow, wow. Może...
Może zmiękczysz go, czy biec do siebie?
Nie, już... Już chyba... Nie, dobra, nie dam rady. Chyba. O, dostał criticala. Dobra.
Uff, już się podnosiłem, ale odrzuciło mnie eksplozją.
O.
O, trafiłem w jeden z tych, tych. Zobacz, zobacz. Trafiłem w jeden z tych e, ludzi zamrożonych i się ro, roz, rozpęknął i z niego wypadło życie.
Tak? O, i inne przedmioty.
Znaczy no, tamtego wypadło życie. E, z tego drugiego, co teraz zrobiłem, już nie.
Dobra, skąd strzelają?
Kiedyś mieszkali ludzie.
Dobra, to strasznie szybko zjada mi amunicję. E, żadnych skrzynek.
Już niedługo będę miał siedemnasty poziom.
Ja też.
O, raki nam pomagają. Atakują szczury.
Wróg mojego wroga. You know what it's like.
Jest moim wrogiem, ale mniejszym. Iridium.
A, to nie jesteś ty, tylko szczur. Sorry, nie widzę różnicy.
O, ty suko.
<laughs>
O, ty.
Nie, dobra, serio, widzę różnicę, ale...
O. Ja nie biegnę się rewajwować. Radź sobie sam.
Widzę, że to twój y, kolega Iluzja.
Dobrze. Tak.
Pomaga mi.
Nie, to jakiś szczur. Przecież nie zauważyłbyś różnicy.
No właśnie, no właśnie. Zapominam o tym.
You bitch. No ktoś do nas jeszcze strzela. Co to? Field rat jakiś. Przestań biegać na boki. Czy on właśnie podniósł granat? On podniósł granat.
Um, level up. Generalnie oni potrafią kraść przedmioty od nas.
Ding.
Sprawdź, czy masz wszystko.
Aha.
Znaczy, któryś z ratów.
Mam. Czekaj.
Może rat thief. Generalnie radzą zabić go jak najszybciej.
<laughs> Chyba wszystkie szczury potrafią ten kraść. To wygląda, bo tamten nie był thief. Tamten był field rats.
Mhm.
Chyba. To był thief, bo teraz już... Nie, to był field rats.
Szukam skrzynek.
Okej.
Ale cóż.
Five years ago, I tricked Roland and his friends into opening the vault. I told them it was to protect Pandora from a great evil.
O, no proszę.
That was a lie. Jack knew he could make a fortune off the iridium held within the vault, but he was too much of a coward to open it himself.
Full Metal Corset.
Through me, he got the Vault Hunters to do his dirty work. I'm so tired of manipulating people.
Znalazłem tu jakieś hentajowe mangi chyba.
Biegnę.
O, Thief do ciebie biegnie, faktycznie.
Hentajowy mangi gdzie?
No.
Okradł mnie, ale go zastrzeliłem.
Ding! Okej, okej. W tym miejscu tu, o. Tu.
Gun-ho, Grunt i Heavy Fire. Au, au.
Czemu nic nie trafiłem? Nie fair. New tactic.
Ha! <laughs> Ukradłem ci skilla.
Skilla? Killa.
Dobra, ej. Eh, eh, tak, killa.
Eee, gdzie my mamy iść? Mapa. Uuu, daleko przez to coś mamy iść. Ale tam jest takie dziwne przejście, chcę z niego skorzystać. Dobrze idę.
Idę w takim razie za tobą. Czekaj, ja wydam ten punkcik, bo jeszcze nie miałem okazji.
A, faktycznie.
Daj mi chwilę.
Gdzie to jest?
Jak się włączało menu w tej grze?
O, jest. Eee...
A, la, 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 la.
O nie, co ja teraz mam zrobić? Teraz mam problem.
Co się stało?
Nie wiem, gdzie punkcik dać.
Dylematy, kosa.
No nie.
First world problems.
Zwiększa mi maximum health oraz...
O, mam ten. E, customization do samochodu. Bandit. Oraz class mod dla Gunzerkera.
Ej.
Opłaca się rozwalać tych ludzi.
Mm, hmm. Jaka szkoda. Ach jo, zobaczmy w takim razie to. Quick cha... Co byś wolał na moim miejscu? E, jeżeli zabijanie przyspiesza regenerację mojego, moich tarczy o jeden procent,
To mało.
e, czy plus jeden procent zwiększone życie i minus osiem procent bycia podpalonym, czy coś w tym stylu.
Ja bym wziął tu życie w takim razie. To jest jakiś tunel, mówisz.
A okej, o to chodziło, ale drzwi zamknięte, więc pewnie jakieś wyjście. Pewnie coś w rodzaju Skyrimowego zwiedzania podziemi. Tutaj masz ży- życie.
Pętlą. Tak, tak.
Już wziąłeś, okej, samym przejściem obok. <clears throat> A więcej życia. Wyłączyłem niegrające radio. Spoko. O!
Czekaj, czekaj, nie atakuj, poczekaj. Ja zastrzelę tego midgeta headshotem na trzy, dwa, jeden, go! Au!
No to po co?
Dobrze, go zdjął.
<laughs>
Chciałem go nożem zdjąć. Au!
Au, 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 faktycznie au. Potrzebuję nową broń Jakobsową.
Tutaj jest właśnie skrzynka z bronią, więc... Ty, stary, co to jest tam na dole? Tam jest coś dziw...
Czekaj, czekaj. Eee, gdzie jest...
Tam jest coś dziwnego na dole.
Wziąłem. Hmm. Dobra, będzie na sprzedaż, <laughs> będzie na gambling. Co jest na dole? Co jest na dole? E, a co jest na dole? O, to pewnie jakiś quest będzie. Musi być. O! Nawet nie poinformowałeś. Co jest na dole?
Mówiłem. Właśnie, co to jest? Volatile Crystalisk.
A, a co to są te małe takie pimpusie, takie...
Może to są właśnie krystaliski, czyli może właśnie kończyny czyjeś wysadzaliśmy w powietrze.
Nie, nie, znaczy to coś...
Aha, ty masz na myśli te malutkie takie kryształki wystające z ziemi, niebieskie, tak?
Tak, tak, tak. Search for your friends. Wiesz, prędzej czy później będziemy musieli to zabić.